Teraz dostawiłem jeszcze jedną instalację, o czym zobaczycie materiały już niedługo, bo już, już się montują powoli, żeby wam to wszystko pokazać, jak to wyglądało. I wtedy już całkowicie zamknę, że będę płacił tylko i wyłącznie te czterysta złotych za y, opłaty miesięczne, dlatego że y, powiększyłem tą instalację, czyli nie wszedłem oczywiście na nowe zasady, bo ile można, to się trzymamy, żeby nie wchodzić na nowe zasady i dzięki temu już całkowicie nie będę płacił za prąd, a dwa samochody elektryczne będą jeździły za darmo totalnie, ogrzewanie domu za darmo, studio, w którym siedzę za darmo, yy, oświetlenie, gotowanie, życie w domu za darmo. Wydałem parę złotych, to się wszystko zgadza. W dobrym momencie w to wszedłem, to się wszystko zgadza, ale jak my żeśmy trąbili, kończą się stare zasady, wchodźcie, bo to jest, opłaca się. To wtedy ludzie mówili, nie, dwadzieścia procent mnie zabierają. Ta P G E mnie zabiera dwadzieścia procent, a innemu Tauron zabiera dwadzieścia procent, a innemu Energa zabiera dwadzieścia procent. No to teraz wam zabierają osiemdziesiąt procent. Aczkolwiek nie do końca, bo jeśli weźmiecie pod uwagę, że jesteście w stanie skorzystać z autokonsumpcji totalnej, czyli wszystko to, co wyprodukujecie, jesteście w stanie wykorzystać, no to wy jesteście nawet do przodu. No może nie, bo my też jak wykorzystamy w stu procentach autokonsumpcję, to jesteśmy do zera. Rozumiecie, o co chodzi? Produkujemy pięćdziesiąt kilowatogodzin któregoś dnia. Ogrzewamy sobie na przykład ciepłą wodę użytkową tego dnia. Wykorzystujemy, nie wiem, dwadzieścia kilowatogodzin. W tym czasie korzystamy w domu. Znowu wykorzystujemy. Mamy magazyn energii, który nam przechwyci, powiedzmy, nie wiem, te piętnaście dwadzieścia kilowatogodzin, które sobie założyliśmy taki magazyn energii i korzystamy w nocy z tego. Zużywamy.